Mateusz Kaniowski, razem mną Mini Majk.
Witam serdecznie.
Dawno nie robiliśmy już wywiadów. Co się stało?
Bo dawno, bo dawno nie walczyłem. <laughs>
No właśnie, dlaczego tak długo?
E, nie wiem, przerwa chyba się każdemu przydała do tej walki. E, ogólnie walczyć nie walczyłem dawno. E, jeżeli chodzi o moje przygotowania, to trenuję bardzo ciężko i od tamtej pory nie przestałem trenować.
Czyli czekaj, to już ze dwa lata.
No ponad, no.
Trzy. Czyli teraz walczysz o tytuł najgroźniejszego człowieka na świecie?
Nie, nie, no nigdy nie chciałem być najgroźniejszym, ale chcę, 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 chciałbym być najlepszy z tych niskorosłych.
Pamiętam.
Wiem, że ale są tutaj w Polsce, tutaj został tylko mi jeden do pokonania, e, a później już za granicą są już tam tacy.
Wiem, jak to nazwiemy. Najgroźniejszym niskorosłym na świecie.
O, można tak powiedzieć.
Słuchaj, pamiętam, że ty nie chciałeś tej walki z Big Jackiem.
Nie, nie chciałem. Nie chciałem i e, przekonał mnie bardzo e, Tauron Arena i włodarze obiecali, że jak go pokonam, to później dostanę tych niskorosłych z zagranicy, e, których bym chciał.
Bo Big Jack ostatnio walczył za granicą i przegrał, z tego co pamiętam, tak?
E, nie, nie walczył jeszcze. Chyba mu odwołali tą walkę.
Coś chyba widziałem nawet.
Tak? Była to walka? Bo mi mówili, że odwołali, ale wiem, że przy, ja bym z nim przegrał, z tym Likelmanem, czy jak on tam ma, to jest, no to jest kolos, to jest bokser.
Dobra, nieważne.
On się bije w boksie. On jest sportowcem, on trenuje na co dzień, więc ja bym, ja bym nawet z nim przegrał. Ja myślę, że na trzecią walkę, czy tam którąś, jak już nabiorę doświadczenia, wpadnę w ten rytm, to mógłbym z nim walczyć, ale tylko w M M A, ale no on jest za dobry. Ja wiem, że na dzień dzisiejszy by mnie zabił.
Do tej pory walczyłeś z Kruszwilem. Jak dla ciebie dużą różnicą będzie ten pojedynek z osobą twoich gabarytów?
Na pewno będzie łatwiej.
Łatwiej?
No a no jest ta różnica wagowa, ten zasięg, nie męczy się tak uciekając, więc na pewno będzie łatwiej.
Będzie znowu mini Mike Tyson?
O, może być.
Jak, jak, ocenia, jak oceniasz ostatnie starcie Big Jacka?
Może być. Po, dzi- po dzisiaj może być. E? No nie, dali chłopaki dobrą walkę. Tam Carlito się bardzo chyba zestresował i to go przygięło strasznie, bo on strasznie zestresowanym chłopakiem jest. Mam życzę mu powrotu y, na ring do oktagonu, bo naprawdę jest spoko gość, ja go dzisiaj poznałem i życzę mu jak najlepiej. Ale no dobrą dali walkę. Jest tam kilka błędów, jest dużo do poprawy, no ale no to przyjdzie z doświadczeniem, co nie? Z wiekiem.
Akcja kończąca Big Jacka robiła duże wrażenie na tobie również?
Nie.
Nie?
No nie, no dało się z tego uciec, no nie oszukujmy się.
Nawet z ekwilibrystycznych technik prosto z judo nie robi wrażenia na mini Mike'u.
No to nawet judo nie było, bym powiedział.
Twój trener był z judo, z tego co pamiętam.
O, było.
Wracając do tematu, czy ty będziesz teraz próbował obalać? Bo wiadomo, z Kruszwilem było ciężko.
Zobaczymy. Ja lubię stójkę, lubię parter. Dostosuję się do niego.
A w czym się czujesz najmocniejszy?
W stójce.
Pamiętam, że
Że też umiem, czy parter też wywijam świetnie, więc... Ale ogólnie lu- nie lubię się schylać. Jak już się będzie trzeba schylić, no to się schylę. Mamy łokcie w walce, więc...
ja w ogóle doskonale wspominam twoją walkę z Kruszwilem.
Co, i chyba była dobra, daliśmy szał.
Wiesz co, ja w słuchawkach komentatorskich praktycznie nigdy nie słyszę tłumu. Dopiero jak jest taki krzyk przy nokaucie, a w waszej walce ten krzyk był cały czas.
No, daliśmy czadu. Pozdrawiam Marka.
O, czyli jest już po sprawie.
Nie, my nie mieliśmy złej krwi. Każdy myśli, że mieliśmy złą krew, ale nie mieliśmy też złej krwi. Więc yy, dobrze, dobrze nam się walczyło. Piona przybita. Ja czasem tam do niego piszę. Chciałem kiedyś rewanż, ale yy, wiem, że to już nie miałby opcji, nie miałbym żadnych z nim szans, ponieważ on miał wtedy osiemnaście lat, a z wiekiem rośniesz, ty jesz, więc yy, ciężko byłoby mu zbić tą wagę i to wszystko.
A uważasz, że wygra z kamerzystą?
Myślę, że tak.
Dlaczego?
Po pierwsze ma doświadczenie w oktagonie, a kamerzysta to co, mógł się jedynie czego tam nauczyć w tym więzieniu? Nie wiem, podnoszenia mydła czy...
Czego?
Podnoszenia mydła?
Tak myślisz?
No za to, za, za, za takie zachowanie, to myślisz, że jak ludzi traktują?
No on w wywiadzie u mnie mówił, że wszyscy byli dla niego mili, bo wszyscy widzieli jego papier.
Hmm. Mam nadzieję.
Czyli dobra, ty jesteś za Kruszwilem i to w stu procentach.
Ja za, za Mareczkiem jestem oczywiście, więc trzymam Mar- za Marka kciuki. Powodzonka.
Natomiast jeżeli chodzi o twój pojedynek z Big Jackiem, to pamiętam, jak Big Jack wygrał z Carlito, zrobił taniec zwycięstwa, coś do ciebie krzyknął.
Tak, tak. Ja,
I co ty wtedy mu odpowiedziałeś? Bo widać było, że to nie były parlamentarne słowa.
ja powiedziałem, że zapraszam, jestem jak najbardziej za. E, miałem być na pierwszej gali, ale wolałem przeczekać, chciałem zobaczyć, jak to się wydarzy, czy to wydarzenie będzie ok, czy nie będzie jakiejś wtopy, czy czegoś. E, no i zgodziłem się na walkę z nim.
I elegancko, musisz dużo osób chce to zobaczyć.
Mam nadzieję. Trzymajcie kciuki za mnie.
I jeszcze ksywy się fajnie zgadzają, jeden big, drugi mini.
No, czy on taki big, to...
A jaka jest różnica między wami wzrostu?
No, on mówi, że jest wyższy, a ja wiem, że ja jestem wyższy, więc chyba dawno metra, centymetra nie miał w sobie.
A waga?
Nie wiem ile waży, nie wiem, nie pytałem się go. Ale wiem, no wzrostowo widzę, że jest niższy, więc no nie może się uważać za największego. I moim zdaniem powinni go zmierzyć do tej walki, bo tam chyba złe dane podał.
Okej. Jeżeli chodzi o jego przygotowanie, powiedziałeś, że nie zrobiło na tobie wrażenia to, co on pokazał na końcu, a cała walka? Jakie zrobiło na tobie wrażenie?
No dobre, dali wrażenie. Myślę, że tam trochę się na początku za bardzo spompowali. Fajna walka. Kibicowałem Kubie, Karlitowi, no ale stało się jak stało. Big Jack wygrał, dlatego gratulacje wielkie dla niego. No i co, mam nadzieję, że w tym, tym razem da z siebie wszystko i przygotowuje się dobrze do tej walki, bo jest naprawdę o co walczyć.
A w czym może ci najbardziej zagrozić?
Nie wiem, nie mam takiego. Nie wiem, chyba że kontuzję dostanę to wtedy, ale...
No, wiesz, tak na spokojnie podchodzisz do rywala, tak, że no, nic nie zrobi.
Co mam się, co mam się stresować? No co, co sobie.
No wiesz, myślałem, że...
Znam siebie, znam swoje możliwości i znam rywalów, z którymi ja walczyłem i są o wiele lepsi. Był jeden niskorosły, który ma e, praktycznie purpurę e, w dżu- brazylijskim jiu-jitsu i go pokonałem trzy razy w parterze, więc czego mam się obawiać? Czego?
Czyli wygrywasz z profesjonalistami.
No tak.
No to...
Mam to wszystko nagrane na filmie, który film może za niedługo e, będzie po prostu pokazany na moim kanale. Może po walce, może poczekajmy.
To już teraz rozumiem, czemu dążyłeś do walki z Sylwkiem Wardęgą.
A, ale musi, nie, musiałby bardzo, bardzo chyba schudnąć, bo on tam ma, e, nic oczywiście do Sylwka nie mam, on tam ma siedemdziesiąt kilo z tego, co słyszałem.
A ty?
Nie, no ja mam czterdzieści jeden, to on by nie zbił, nie, to nie ma szans w ogóle.
Ale ty dążyłeś do tej walki, bo coś głośno o tym było. Dążyłeś do...
Nie, to Wo- Wojtek tak powiedział po prostu, kiedyś tak dla jaj powiedział, o, on przyszedł do mnie do domu i powiedział, z kim mógłbym się bić, ja mówię, o, z Sylwkiem Wardęgą, tak dla jaj powiedziałem. Ale nie, nie, myślę, że to by nie miało jakiegoś sensu, to jest dużo, dużo, dużo większych przygotowań i on nie zbiłby, nie, nie, no nie ma opcji, no nie, nikt by tak nie, nie zbił dwudziestu kilo. Poza tym on ma jakieś tam problemy zdrowotne, więc ty po prostu lepiej wiesz.
A po tym, co on pokazał w oktagonie, uważasz faktycznie, że miałbyś szansę?
Jakbym był jego wagi, jego, y, jakbym był jego wagi, to myślę, że tak. Jakby byśmy, jakbyśmy byli, y, on by ważył czterdzieści kilo, czy tam pięćdziesiąt, ja pięćdziesiąt, to myślę, że tak.
Jak ci się podoba to, że coraz więcej,
Ale oczywiście nie mam złej krwi do niego, żeby nie później ktoś nie szycował czy coś.
że coraz więcej wydarzeń właśnie w świecie sportów walki organizowanych jest z wami?
Jak znam, tylko ja jestem.
Jeśli chodzi mi o osoby niskorosłe, że tu walka na punchdownie, tu walka w M M A.
Bardzo yy, o to, o to walczyłem przecież na pierwszej, pierwszej walce mojej, tak? Chciałem, chciałem, żeby ci wszyscy niskorośli yy, wyszli, żeby że też mają szansę. I o to mi chodziło i myślę, że zrobiłem to, co chciałem.
Jasne. Na sam koniec wywiadu prezencik dla ciebie, francuskie perfumy.
Sprawdzimy ocenie. Dziękuję.
Dzięki, Mini Majk.
Dzięki.
Piąteczka.